Zaznaczone. Nagranie.
Witam Was na kanale Marcel i jego świat. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak osoby niewidome mogą usunąć powiadomienie
Zaz, nagranie.
e, z kanału, znaczy z kanału, z aplikacji YouTube. Ale zanim do tego przejdziemy, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. E, piszcie na mojego maila marcelkarasek dwa małpa gmail kropka com, wchodźcie na mojego Discorda, e, TikToka, na Tipply. Teraz ja sobie przejdę do aplikacji YouTube.
Kurtyna włączona. Kurtyna wyłączona. Skanuj kod. Zaznaczone. Aparaty słuchowe. Przycisk. Z, z, YouTube. Kalendarz. Ekran zmian. Z, Z, YouTube.
Czekajcie.
Usta. YouTube. Nowe powiadomienie. Nowe powiadomienie na kanał wideo podkreśl.
O, tutaj mam powiadomienie. I ja postanowiłem, że wam pokażę tą funkcję, dlatego że no, ja wiem, że banalnie jest usunąć powiadomienie, ale mi też zależy y, o pokazanie, jak to robią osoby niewidome. Więc tak, ja teraz sobie mam tutaj na to powiadomienie i klikam Action Menu.
Action menu.
Klikam dwukrotnie jednym palcem.
Sheet grab. Ukryj to powiadomienie.
I klikam opcję ukryj to powiadomienie.
Wstecz. Nowe powiadomienie na kanał Darlivka Zost.
O, i tutaj mamy kolejne.
Action menu. Sheet grab. Ukryj to powiadomienie. Przycisk.
Ukryj to powiadomienie.
Google. Kalendarz.
Ukryłem. I w taki prosty i szybki sposób mm, e, osoby niewidome mogą e, usuwać powiadomienia mm, z aplikacji e, z aplikacji YouTube. E, no, mam nadzieję, że pomimo to, jak jest ten film krótki, e, pomimo to, tak, w ogóle, tak jak mam nadzieję, że zauważyliście, e, chwilę mnie tutaj nie było na tym kanale parę dni, ale już <clears throat> wracam, jestem, jestem z wami.
I N P O S T. Teraz. Gra nabiera tempa rakieta.
No, więc to, zostawiajcie łapki w górę, udostępniajcie to jak największej liczby osób, bo udostępnianie też mi pomaga.
Nagrody są na wyciągnięcie ręki.
Piszcie do mnie na maila marcelkarasek dwa małpa gmail kropka com, zostawcie subskrypcję, bo do końca listopada chcę dobić e, dwieście subów. Też planuję zrobić w weekend, może live'a, nie wiem, jak mi to wyjdzie. E, wchodźcie na mojego Discorda, TikToka, e, jeżeli chcecie mnie wesprzeć <clears throat> e, na Tipply, linki wszystkie będziecie mieli w opisie, tak jak zazwyczaj do w każdy, tak jak zawsze wam daję pod moim filmem.
Do. Safari.
Widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia. Pa, pa!
Wiadomości. Safari. Wisielec. Zdrowie. Centrum sterowania. Roz. Dźwięk. Roz. Aparat. Zazna. A, zazna.